To jest ten doktorek? Jaką furą wypasioną Merca A M G ma, kurwa, człowiek.
Oni to robią normalnie w trybie N F Z-u.
Mhm. Witam, witam serdecznie. Pytacie, co tutaj robimy, gdzie jesteśmy. Otóż nasz Andrzej został wysłany na badania psychiatryczne. Andrzej Wielebny został wysłany na badania psychiatryczne do szpitala specjalistycznego w Bolesławcu, moi drodzy, w Bolesławcu. Więc na siłę po raz kolejny próbują zrobić ze zdrowego człowieka wariata. <clears throat> Kolejny raz wysyłając na badania psychiatryczne. Więc dzisiaj przyjechaliśmy grzecznie, żeby tutaj naszą przedstawić relację też z tego wydarzenia, żeby pokazać właśnie, jak takowe badania są przeprowadzane, jak to będzie wyglądało. Będziecie też naocznymi świadkami tego wydarzenia. No cóż, zobaczymy, czy lekarze, psychiatrzy, jak również pani psycholog, która jest bardzo miłą osobą, bo już nie pierwszy raz miałem możliwość z nią porozmawiania. Wcześniej też tutaj byliśmy, ale z innym bohaterem na takim badaniu. Oczywiście do tego badania nie doszło z wiadomych względów, ponieważ uczestniczyliśmy jako, jako widzowie, jak również jako pełnomocnicy tej osoby. Dzisiaj nie ma już jej z nami, natomiast jesteśmy dzisiaj z interwencją dziennikarską, jak również jako osobiści operatorzy kamery. <clears throat> I będziemy tutaj Wam dzisiaj relacjonować, jak wygląda, moi drodzy, i przebiega takie badanie, czy lekarze, no zobaczycie sami po ich reakcjach, czy są oni y, odpowiednimi ludźmi na odpowiednich stanowiskach, aby takowe badania przeprowadzić. Jak usłyszeliście z wczorajszej mojej re- relacji z sądu w Jeleniej Górze, z domu publicznego w Jeleniej Górze, pracownik tego domu publicznego, czyli na stanowisku sędziego ta osoba, z przykrością muszę stwierdzić, że to jest kobieta, Aśka, więc nie uwzględniła opinii biegłych lekarzy psychiatrych, który, gdzie się poddałem takiemu badaniu, jeszcze bez nagrywania wcześniej. To było jedno jedyne. Opinia była, że jeszcze wyciągnę tą opinię z akt sprawy, będę próbował, chociaż nie, nie sądzę, żeby mi się to udało, ponieważ dokumentacji medycznej może nie być w aktach sprawy. Lekarz stwierdził, co stwierdził lekarz? Że jestem zdrowy, prawda? Więc skoro lekarz stwierdza, że jestem zdrowy, to na jakiej podstawie takowe badanie <clears throat> się odbywa?
A Państwo wiecie, że w szpitalu psychiatrycznym nie wolno nagrywać?
Interwencja dziennikarska, prasa. A my nie nagrywamy szpitala, tylko tutaj.
A czekaliście Państwo na to, bo ja wychodziłem i Państwo czekaliście, było na ósmą wezwanie Państwo.
Na dziewiątą, na dziewiątą.
Na dziewiątą?
Na dziewiątą, także już jest spóźnienie, panie doktorze.
Nie, nie jest spóźnienie, bo byliście Państwo pojechali, a ja wychodziłem, a widziałem Państwa w samochodzie, ale
No jest spóźnienie. No ale nie było jeszcze osoby zainteresowanej, tylko my byliśmy jako dziennikarze.
nie wiem, nie wiem, a teraz jest policja jeszcze na badanie.
No.
Chyba wchodzi na badanie z godziną orientacyjną.
Nie, nie orientacyjną, ustaloną.
Znaczy, proszę pana, nie będę z panem rozmawiał.
No pan nigdy nie rozmawia, bo pan nie ma argumentu, żeby
Nie muszę.
No, tego typu instytucje nigdy
rozmawiać.
Możesz zejść.
nie szanowały naszego czasu.
Dokładnie.
Czas to pieniądz, także wie pan.
Pana pieniądze?
Oczywiście, że nasze.
To dobrze.
No oczywiście, że tak.
Który to z panów?
Tutaj.
Zapraszam pana.
To chodźmy.
Moimi pełnomocnikami w sprawie.
Znaczy, nagrywanie, jeżeli pan, jeżeli państwo nie włączycie,
Oczywiście prawa, nie, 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 prawa pacjenta, yy, prawa pacjenta.
pan nie jest pacjentem, pan jest osobą, która została skierowana na...
A kim jestem? Ja nie jestem osobą, a człowiekiem. To jest przede wszystkim.
Jest pan osobą, która została...
Nie Nie. jestem osobą, człowiekiem.
Nie.
Dane osobowe zostały...
Jest pan człowiekiem, który został skierowany na badanie, nie jest pan pacjentem, nie obejmują pana prawa pacjenta.
Dobrze. I teraz obejmują. Czy tutaj akurat pan to robi w, na N F Z?
Dobrze, okej. Proszę pana, na co ja robię, to jest zupełnie inna sprawa i to nie jest na, to nie jest, proszę pana, na N F Z.
My złożymy zawiadomienie. Nie, nie. Jeżeli, jeżeli pan uprawnienia by...
Ale w gabinecie, który należy do, do szpitala finansowanego, finansowanego przez N F Z, tak?
Szpitala, prawda?
Jeszcze raz.
Tak?
Pan nas nagrywa?
Oczywiście. No my interwencję dziennikarską przeprowadzamy.
Nie będzie wykonane, inaczej, nie będzie wykonane badanie.
Przeprowadzamy.
Ja,
Odmawia pan, proszę,
Inaczej, nie, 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 nie odmawiam, tylko jeszcze to tego.
ja, ja odmawiam
Nie.
Proszę, proszę nie próbować łamać
rejestracji wizerunku.
pra prawa prasowego.
artykułu czterdziestego trzeciego i czterdziestego szóstego prawa prasowego.
Y,
Oj...
Bo naraża się pani na odpowiedzialność karną.
Nie, niech pan nas nie straszy.
Ojcze wielebny, no to będziemy, będziemy
Ja informuję, nie straszę.
Nie, no,
my jako, my jako tutaj kamerzyści ojca wielebnego, my chcemy tutaj właśnie uczestniczyć,
ja złożę zawiadomienie do prokuratora że
Znaczy wie pan co, ja nie wiem,
jako dziennikarze również.
Odmawiamy, odmawiamy badania.
jaka, nie wiem jaką pan ma kulturę osobistą, ale jeżeli ktoś ze mną rozmawia, mając rączki w kieszeni, a z, no jest to dla mnie niezbyt. Dobrze, dzwonimy do sądu, po prostu odmawiam.
Odmawiamy.
Oczywiście.
Odmawiacie.
Badanie się nie odbędzie.
Znaczy tak, jeżeli pan nie zgodzi, jeżeli pan będzie, może pan przyjść z adwokatem, mecenasem, który ma...
Pełnomocnikami. No to jesteśmy tymi pełnomocnikami.
Tak, nie, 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 nie ma czegoś takiego jak nagrywanie treści tego, to jest...
A, a podstawę prawną pan poda?
Nie.
Nie, bo nie zna pan tej podstawy.
Ale nie muszę panu.
Pan nic nie musi.
Ale nie zna pan tej podstawy prawnej.
Czyli pan odmawia.
Pan nic nie musi.
Ja
Ja
Nie muszę panu
odmawiam
składam...
podawać.
rejestracji mojego wizerunku. Pan, pan nie jest osoba, która
Ale to pani, pani jest osobą publiczną, zatrudni,
Pani jest osobą publiczną.
nie jest osobą publiczną
No, my musimy wyrazić
zatrudnioną tutaj.
dla pana.
Zatrudną.
zgodę na, na przedstawienie naszego wizerunku, a takiej zgody nie wydajemy.
Nie wydaliście.
Ale to u siebie prywatnie w domu może pan taki...
A to nie jest, nie jest koncert życzeń, panie doktorze.
No oczywiście.
Czyli odmowa.
Ale, po, ale poczekaj.
No ale jeszcze musimy potwierdzenie mieć. Musimy dokument uzyskać.
Musicie napisać coś, że odmawiam, odmawiam wykonania badania.
Dzwonią do sądu, że odmawiają. No jak, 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 jak Andrzeju widzisz to w chwili obecnej? Zachowanie lekarza, których według moich on nic nie musi.
On nic nie musi. Są prawa.
A ty nie jesteś pacjentem.
A ty nie jesteś pacjentem. Czyli kim on jest, skoro on tutaj swoim autorytetem doktorskim, tak?
No ja bym się kłócił, czy on jest do...
Nie, niech będzie on.
No, niech ma tą pieczątkę, niech będzie.
I, i, więc jeżeli jest lekarzem, doktorem, prawda, więc na podstawie tych uprawnień nabył jeszcze dodatkowe uprawnienie, jakim jest biegłe, tak, sądowy, czyli jednak opiera to na legitymacji lekarskiej. Więc jak nie jestem pacjentem?
No właśnie.
No jestem.
No jak można, jeżeli nie jesteś pacjentem, to jak można cię badać?
Dokładnie.
No właśnie, to ja czegoś nie rozumiem. To my chyba przyjechaliśmy do psychiatryka, tak czy nie? <laughs> Tak.
Dokładnie.
To teraz kto jest tutaj normalny? Bo, bo ja czegoś nie rozumiem.
Nie no.
Już wstępna rozmowa potwierdziła, gdzie jesteśmy.
<laughs>
Nie no, wczoraj przeglądałem jeszcze prawa pacjentów w psychiatryku.
Ale Andrzej, jak mogłeś przeglądać prawa pacjentów, skoro ty nie jesteś pacjentem?
Jesteś pacjentem. No, przed chwilą usłyszałeś, że nie jesteś pacjentem.
Przecież pan doktor ci powiedział.
No.
Mamy to nagrane, mamy to na relacji na żywo. Jest z nami ponad dwieście osób na, na żywo. Są to świadkowie. Dziękujemy wam, że jesteście. Mieliście okazję usłyszeć sami właśnie co lekarz psychiatra, no ja nie wiem, czy on sam nie potrzebuje pomocy.
Nie, to jest, to jest mafia, bo to jest mafia.
To jest mafia.
Po tysiąc złotych. Każdy każde badanie i wypłata biegłemu.
Badanie.
Tysiąc złotych.
To są pieniądze z N F Z-u, wyłudzone pieniądze z N F Z-u.
I teraz jest tutaj, opłaca to,
Albo?
to opłaca wojewódzki, wojewódzki sejmik, jeśli dobrze pamiętam. I to jest opłacane z, z publicznych środków. To jest prywatne. W tej chwili to, co oni robią. To jest prywatne.
Niebywała sytuacja, moi drodzy. Niebywała. Ale ta kuriozalna sytuacja powtarza się po raz drugi tutaj podczas mojej obecności. Pani doktor psycholog, psycholożka poznała, poznała już mnie, że byłem tutaj już wcześniej. No jak widzicie, zachowanie lekarzy, którzy powinni opiniować i, i leczyć ludzi. To jest, to jest ci, którzy tutaj się na oddziale znajdują, bo za, za moimi plecami jest, jest, moi drodzy, tu jest wejście dla osób dorosłych.
Tam przed chwilą tam ktoś pukał w szybkę.
Tutaj niżej te drzwi, które widzicie, to jest wejście dla dzieci. Tu trwają eksperymenty medyczne,
Czy, czy pan wyraża zgodę na badanie?
W obecności w rejestracja, ponieważ nie, nie, nie
Samo nie, inaczej. Dobrze, czyli pan nie wyraża.
ale pan stwierdził, że nie
wyrażam,
Czy pan nie
jest
ponieważ nie jestem
wyraża?
pacjentem.
Ja nie rozmawiam z
pacjentem.
Nie przekrzykujcie
panem,
Pytanie brzmi,
się.
ale ja nie rozmawiam ani z panem, ani z panem.
spokojnie, spokojnie, czy jestem pacjentem?
Nie, nie jest pan pacjentem.
To na jakiej podstawie chce pan przeprowadzić badanie?
Ale proszę pana, yy, pan tu przyjechał, ja panu kazałem? Czy ja panu kazałem, Andrzej Jurkowski, czy ja panu kazałem tu przyjechać? Proszę odpowiedzieć na pytanie tak czy nie. Kto panu, proszę pana, kto kazał tu, kto panu kazał?
To jest, jest, mi nikt nie może kazać, jest tylko dlatego, żeby dopełnić pewnych procedur falsyfikacji zdarzeń, jakie jest sprawa sądowa, prawda, w związku z tym, że znam prawo, a trzeba jednak oszukać tego swojego przeciwnika.
Inaczej, to po co pan tu przyjechał? Proszę pana, ja inaczej. A odpowie mi pan krótko, czy, czy ja, Andrzej Jurkowski, kazałem tu panu przyjechać?
Ja przybyłem tutaj.
Pytanie, czy ja, Andrzej Jurkowski, kazałem panu przyjechać? Andrzej, czy ja, Andrzej Jurkowski, kazałem panu tu przyjechać?
Mnie nie może pan nic kazać.
Ale proszę mi odpowiedzieć tak czy nie.
Chciałbym dopełnić pewnych procedur formalnych, dlatego tu przybyłem.
Proszę pana, proszę pana, czy pan, proszę pana, może tego pana pan zacznie filmować?
I chciałbym, żeby wszystko odbywało się...
Będzie, jest, będzie.
To może,
Ale, ale ja jestem
Nie, nie filmuję.
może do...
Inaczej, ale ja nie, ale inaczej, ja nie wyrażam, ale ja nie wyrażam zgody.
dziennikarzem, ja panu nie mówię, co pan ma robić. Ja panu nie mówię, co pan... Ale to nie koncert życzeń, proszę pana.
Dobrze, inaczej.
Jest pan osobą publiczną.
Słucham pana?
Wyraża pan zgodę na badanie?
W obecności
Nie.
Tak, proszę pana, mam.
kamery, czyli pan odmawia, tak?
Dziękujemy panu. Sporządzimy. Nie, proszę pana, byłem, przepraszam.
To odmawiam jakichkolwiek, żeby pan opiniował i złożę zawiadomienie do Izby Lekarskiej, że pan w tej chwili...
Proszę pana, przed chwilą, proszę pana, że proszę pana, proszę słuchać. Proszę, pa, proszę pana, jeszcze raz powtarzam, jestem po rozmowie z sędzią sądu w Lwówku. Pan sędzia powiedział wyraźnie. Odmawia pan badania, badanie odbywa się w sposób indywidualny, bez obecności kamer.
Przecież pan nie wzywał tego pana, prawda?
Nie, nie wzywam.
Nie. No to na jakiej pan podstawie chce
Dlaczego pan chce zrobić
Ale ja z panem nie
te, te badanie przeprowadzić?
falsyfikację?
A, ale ja, dziennikarz,
rozmawiam, z panem nie rozmawiam.
Ale nie, to ja, ja...
zadaję panu pytania.
Poczekaj, poczekaj.
Ale ja nie wiem, ja Odmawiam. Ale
Pan odmawia. Czego pan odmawia?
Kontaktu z panem, bo pana
Kontaktu. A ja się z panem nie kontaktuję w ogóle.
Ale dobra, poczekaj, Armand, spokojnie.
jeszcze raz powtarzam.
Dziękuję.
Pytam się, na jakich zasadach chce pan robić tutaj eksperyment medyczny?
Możecie się razem, tak jak się obejmujecie, tak możecie się kontaktować.
Nie wyrażam zgody na żadne badania i na żadną opinię.
A dokumenty oddał?
Nie, bo on ma akta z sądu. Jedziemy.
Akta z sądu.
Może zaszła jakaś pomyłka, bo jeżeli sędzia kieruje, wydaje postanowienie o skierowaniu ciebie do
Widzieliście zachowanie lekarza.
Skąd za pieniądze?
lekarza, a lekarz twierdzi, że ty nie jesteś pacjentem.
A to potwierdzenie odmowy, potwierdzenie odmowy badania?
Ja tu, przy, ja tu przybyłem, miało się tutaj odbyć badanie. Widzę, że tu jest po prostu lekkie oszustwo. Złożę zawiadomienia do prokuratora.
I do izby lekarskiej. Izbę lekarską też powiadomimy.
Tutaj nadużycie finansowe. Pan pobiera apanarz za biegłego.
Tak się, tak się odbywają badania psychiatryczne. Tak się odbywają. O, teraz wzywa, wzywa tutaj lekarz gestem takim wzywającym kolejnego człowieka na badanie psychiatryczne, prawda? A to po jakich środkach pan jest, panie doktorze?
Dokładnie tych, których pan nie
Ja, a gdzie się pan leczy? Niech pan powie. Gdzie się pan leczy?
E, proszę pana.
Zadałem panu pytanie, czy pan się leczy? Czy pan się dobrze czuje?
Tak.
Tak? Pan się dobrze czuje?
Tak.
Ja, ja mam podstawy twierdząc, że, że pan się źle czuje.
Mhm.
Po pana zachowanie wskazuje na to, że pan y, powinien być może być tutaj na tym pierwszym piętrze, ale po tamtej stronie, nie po tej, co, której pan jest.
Newsweek czy co, który?
Jakie, jakie eksperymenty medyczne pan tutaj na tych pacjentach przeprowadza? Na dzieciach jakie pan?
Proszę sobie porozmawiać.
Pan jest przedstawicielem Big Pharmy? Pan jest przedstawicielem Big Pharmy?
Dobra, jedziemy.
Panie doktorze, kto panu dał uprawnienia w ogóle?
Wie pan, wie,
Proszę mi powiedzieć.
znaczy, proszę pana, nie rozmawiam z osobami, które są niekompetentne, czyli tak, tak,
Kto panu wydał takie uprawnienia? Niekompetentne. A pan jest kompetentny w swoich ocenach?
na pewno.
Jakich?
Nie rozmawiam z panem.
Nie rozmawia pan ze mną.
Mhm.
Co pan ma do powiedzenia widzom? Bo tutaj ma, mamy ponad trzystu świadków na, na żywo, więc chciałbym, chciałbym y, usłyszeć od pana y, odpowiedzi.
Wow. Żeby zmienili, żeby zmienili dziennikarza.
Dziennikarza zmienili. A może to lekarza należy zmienić?
Padło.
Podjechała następna ofiara systemu.
A jaki jest koszt tego badania takiego?
Proszę sobie sprawdzić w sądzie.
No bo my wiemy, że tysiąc złotych, więc ile trafia do pana kieszeni? Bo pan teraz na N F Z, czy teraz będzie pan przyjmował na, na jak, prywatnie?
Do Izby Lekarskiej zgłosimy to, bo to, bo to jest wyłudzanie środków finansowych, publicznych środków finansowych.
Prywatka w gabinecie N F Z.
Brawo.
Zawiadomienie do prokuratury też będzie.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Będzie, szanowny panie lekarze.
Całe szczęście, proszę tylko się dobrze też mieć ubezpieczenie od tego, od, yy, od pomówienia.
Od pomówienia, tak? Dobrze, my będziemy pytać, wie pan? Będziemy pytać każdego właśnie z tych, <clears throat> z, z tych yy, pracowników administracji publicznej.
Proszę pytać, ale ja z panem naprawdę już skończyłem rozmowę.
No ale pan cały czas do, w moim kierunku coś, coś mówi.
Nie, to pan tutaj przyjechał, nie ja.
No ja przyjechałem z interwencją dziennikarską, żeby pokazać właśnie stan służby zdrowia, stan psychiczny też lekarza
Mhm.
I absurdy.
psychiatry i absurdy właśnie, które tutaj występują. Bardzo pan nerwowy jest, panie doktorze. Co?
Szkoda, jedziemy.
Twarzy nie, twarzy nie ten.
Jest praca do wykonania, właśnie.
Jest praca do wykonania.
To, to się nazywa praca do wykonania. Ja odwróciłem, odwróciłem już, odwróciłem. Kochani, no widzieliście zachowanie lekarza psychiatry. Możecie teraz ocenić, czy sami piszcie w komentarzach, jak jego postawę oceniacie, jego zachowanie jak oceniacie, czy to jest osoba, która powinna wydawać jakiekolwiek opinie lekarskie na temat stanu zdrowia. Bo jak zauważyliście, moim zdaniem,
Nie ma twarzy, więc możesz.
popatrzcie, a teraz doprowadzenie jest kolejnego człowieka w asyście policji. I teraz tak, lekarz takimi gestami wzywał policjantów, czyli wydawał im polecenia. Lekarz po- wydawał policjantom polecenia, moi drodzy. Pracownik cywilny wydaje polecenia policjantom. Do czego to doszło w tym kraju? Chorym kraju, chory system. Obudźmy się wreszcie i pokazujmy tą obłudę, pokazujmy to, <clears throat> to kłamstwo, ten wał, który następuje. Ale mamy też taką informację, moi drodzy, z wewnątrz policji. Tam już zaległości są bodajże chyba wczoraj artykuł nawet na tym portalu Wirtualna Polska, trzydzieści milionów chyba bodajże złotych zadłużenia. Nie płacą za papier, nie płacą za dostarczane z zewnątrz firm, przez firmy e, potrzebne artykuły, między innymi papier, długopisy, jakieś tusze do, do, do drukarek i tak dalej, i tak dalej. Policja nie płaci rachunków. Czyli wyłudza, okrada. Prawdopodobnie. To jest dopiero, moi drodzy. I coś wam jeszcze pokażę. Popatrzcie.
O, dofinansowano ze środków Funduszu Przeciwdziałania Srowid i tak dalej. Dofinansowanie. Zobaczcie, ile środków poszło z budżetu państwa na tą instytucję. Na tą instytucję poszło tyle środków, ile dzieci można by było nakarmić, ile dzieci można by było wyleczyć za te środki. Oczywiście, ale naturalnymi sposobami, nie, nie tą big pharmą, medycyną. A popatrzcie, kogo tu mamy jeszcze słynnego.
Owsika!
Nawet Owsik to finansuje, słuchajcie. Zakłady, gdzie Big Pharma stosuje eksperymenty na człowieku, na człowieku. Widzieliście sami. To nie jest iluzja, to nie jest film science fiction. To się dzieje naprawdę tu i teraz. To jest rzeczywistość, smutna rzeczywistość, ale naród polski został w ten sposób właśnie
Można iść, to nie, nie kręci.
spacyfikowany, potraktowany i tak jest przedstawiany właśnie.
Na siebie.
<clears throat> jedenasta czterdzieści pięć, za chwileczkę spotkamy się w sądzie w Lwówku Śląskim na kolejnej rozprawie. Właśnie udajemy się do Lwówka Śląskiego na rozprawę. Jestem tam w charakterze znowu obwinionego, wspólnie z naszą Madzią. Natomiast no, usłyszycie kuriozum, co, co się, co się dzieje nawet w tej instytucji polskiej sądownictwie. Zobaczycie za chwileczkę, jedenasta czterdzieści pięć, kolejna transmisja, tym bardziej z domu publicznego w Lwówku Śląskim. Zobaczymy, jaką decyzję podejmie przewodnicząca, pracownik na stanowisku sędziego. Mieliście, byliście dzisiaj świadkami wydarzenia w, w szpitalu specjalistycznym, w szpitalu psychiatrycznym w Bolesławcu.
Z Lwówka polecimy na wszystko na
Słuchajcie, dla mnie osobiście tego lekarza już tu dawno powinno nie być. No ale taki pracuje.
Lekarza, który nie zajmuje się pacjentami.
Lekarza, który, no właśnie, nie zajmuje się pacjentami, lekarza, który, czy jest lekarzem? Nie wiem, no nie wiem, no.
Sądy do mechaników powinni wysyłać.
<laughs> To jest sędziowie, ja nie wiem, czy sędziowie sami siebie nie powinni wysłać do, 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 do tego lekarza, jak również nie powinni tych, którzy nas wysyłają do, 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 do tych lekarzy, yy, wszystkich wysyłać, no bo przecież widzieliście sami, no psychiatra, psychiatra sam powinien odbyć badania psychiatryczne i kto go, kto go, kto, kto go dopuszcza do takiego orzekania, ja nie wiem, ja nie wiem, ja po prostu, ja już tracę w tym kraju, tracę jakiekolwiek poczucie, że cokolwiek możemy zmienić, no bo jeżeli wszyscy będziemy siedzieć na tyłkach i nic nie robić, to nic nie zrobimy, nie zmienimy nic.
Czyli sędziowie.
No widzicie, aż mi się łzy mi lecą ze śmiechu, bo, bo jak zobaczyłem tego lekarza, no to tylko się śmiać, naprawdę, tylko się śmiać. Ostatnim razem, kiedy nie było transmisji na żywo, pokazał mi środkowy palec. Ten lekarz właśnie tutaj, po tej, na tej dróżce, jak, jak wyszedł. Robiłem relację na wideo, nakręcałem tą wcześniejszą naszą wizytę. Pokazał mi tak środkowy palec. Dzisiaj, ponieważ była relacja na żywo, nie odważył się na taki gest.
ArmArmanii, kończymy translację.
Tak? Kończymy, dobra. I lecimy teraz do sądu w Lwówku. Moi drodzy, będzie relacja kolejna. Także jedenasta czterdzieści pięć, sąd, y, dom publiczny, przepraszam, znowu. I będzie pracownik domu publicznego y, jako pełniący funkcję sędziego. Będzie, będziemy y, dalszą relację przeprowadzać. Także <laughs> kraj, Bolesławiec, miasto seksu, biznesu i psychiatrów. Także walczymy z nimi, walczymy z tą obłudą, z tym wyłudzaniem środków finansowych i pokazywaniem tego właśnie, co się dzieje. A myślę, że i również telewizja publiczna się tym zainteresuje. Także co tam? I, i wcale się nie dziwię, że ten, <laughs> że oni ich wszystkich z-, zaszczypali. Ja po prostu, no co, no, zostaną sami mądrzy no, na tym świecie. Także pozdrawiam samych mądrych, inteligentnych i o wyższym poziomie świadomości. jedenasta czterdzieści pięć, dom publiczny, będzie relacja, Lwówek Śląski. Pozdrawiam, do zobaczenia, trzymajcie się. I moi drodzy, jeszcze co? Dziecięce weto. Dziecięce weto, Polikowska, Aśka, naplułaś polskim dzieciom w twarz i za to będziesz... Mam, proces, mam taktykę procesową już na następną, na następny szczebel, czyli apelacyjny sąd okręgowy. Mam już opracowane, także ja się nie przejmuję, naprawdę ja się nie obawiam. trzy tysiące czterysta dwadzieścia złotych. Nigdy nie zapłacę takich pieniędzy, nigdy im nie zapłacę. Także nie, niech oni to wiedzą i wy też będziecie to wiedzieć, że nigdy nie zapłacę takich pieniędzy. Bo ArmArmanii nie płaci, systemowi nie płaci. To bierze od systemu, ale im nie płaci. No, trzymajcie się w postaci, różnej postaci. <clears throat> Ale nie, nie są w stanie mnie przekupić nawet żadnymi pieniędzmi. Także do, łupać system ile wlezie, moi drodzy. Tak jak oni łupią nas. Trzymajcie się, pozdrawiam. jedenasta czterdzieści pięć. Widzimy się w sądzie w Lwówku. Z psychiatryka odjeżdżamy, bo tu można zwariować normalnie. Trzymajcie się, hej.